Dzisiaj pokażę Ci, jak sprawdzić, czy jest wilgotna gleba, rzecz jasna. W tym filmie zajmiemy się czujnikami wilgotności gleby, które możesz podłączyć do Arduino. To takie gadżety, które mogą uratować niejedną roślinkę. To może nie uratuje, bo jest plastikowa, ale taką żywą już może uratować. Nikt nie chce, aby jego ulubiona właśnie roślina padła przez brak podlewania. Susza po prostu zabija, to wszyscy wiemy, nie? I te czujniki, które mam przed sobą, mogą Ci pomóc w podlewaniu ogrodu, doniczek albo po prostu dać Ci satysfakcję z pierwszego własnego automatycznego systemu nawadniania. Pokażę Ci cztery różne czujniki, które znajdziesz w naszej ofercie. Powiem Ci, czym się różnią i jak działają i na co zwrócić uwagę przy wyborze takiego czujnika wilgotności gleby. Ja nazywam się Mateusz Salamon i będę Twoim przewodnikiem. Zaczynamy. Zanim przejdziemy do prezentacji poszczególnych czujników, dwa słowa o tym, jak właściwie działa taki czujnik wilgotności gleby. Mamy tutaj dwa główne typy czujników: rezystancyjne i pojemnościowe. Te pierwsze, rezystancyjne, składają się zazwyczaj z dwóch metalowych elektrod, które po prostu wbija się w ziemię. Im bardziej mokra gleba, tym lepiej przewodzi ona prąd i czujnik może właśnie to zmierzyć. Z kolei czujniki pojemnościowe działają nieco inaczej. Nie mają bezpośredniego kontaktu elektrycznego z glebą, więc są bardziej odporne na korozję. Mierzą one zmianę pojemności, czyli jak bardzo, powiedzmy, <laughs> magazynuje się ładunek w tej naszej mierzonej ziemi. Taki czujnik jest zwykle też bardziej trwały niż takie gołe metalowe wystawione na po prostu mokrą glebę. W praktyce oba typy mogą powiedzieć Ci, czy Twoja ziemia jest sucha, czy mokra, ale mają też swoje plusy i minusy, o których już po części powiedziałem, ale o których wspomnę również za chwilę. Wszystkie czujniki, o których dzisiaj będę mówił, znajdziesz oczywiście w naszym sklepie. Linki zostawiam Ci w opisie pod tym filmem. Jeśli masz dodatkowe pytania, to zostaw nam komentarz, chętnie Tobie doradzimy. Przechodząc już do czujników. Pierwszy, taki najbardziej klasyczny czujnik to tak zwany widelec. <laughs> To najprostszy i najtańszy sposób na sprawdzenie wilgotności gleby. Składa się z dwóch metalowych elektrod, po prostu wbijasz go w ziemię, a czujnik mierzy, jak dobrze prąd przepływa przez wilgotną glebę. Plusem tego typu czujnika jest bardzo niska cena i łatwość użycia. Dzięki takiemu dodatkowemu modułowi ze wzmacniaczem wystarczy podłączyć trzy przewody do Arduino i gotowe. Ale uwaga, metalowe elektrody mają tendencję do szybkiego korodowania, w szczególności jeśli są cały czas w mokrej ziemi. Ten czujnik ma cynowane ścieżki, więc korozja powinna przebiegać dużo wolniej niż przy takiej odkrytej miedzi. Ten czujnik świetnie sprawdzi się do prostych eksperymentów, testów albo do systemów, gdzie nie musi działać non-stop przez wiele miesięcy. Mamy jeszcze taki inny trochę czujnik, również w formie widelca.
Tym razem nie jest on zbudowany w oparciu o płytkę P C B, tylko ma dwa metalowe pręty. Podłączenie jest równie proste, też mamy moduł ze wzmacniaczem i trzy przewody. Można skorzystać z tych samych przykładów kodu do Arduino. Jeśli szukasz rozwiązania na nieco dłużej, to ten czujnik będzie lepszym wyborem z uwagi na lepiej wykonane elektrody. Zanim pokażę Ci kolejny czujnik, to koniecznie zostaw subskrypcję oraz łapkę w górę. No i pamiętaj również o komentarzu. W opisie do tego filmu znajdziesz również link do naszego newslettera, w którym znajdziesz promocje, nowe artykuły, świeże produkty oraz oczywiście wiedzę. Regularnie publikujemy poradniki na naszym blogu, więc warto tam zaglądać. Kolejnym typem jest tak zwany czujnik pojemnościowy. Wygląda nieco inaczej, ma szeroką płytkę P C B bez widocznych metalowych widełek. Jego największą zaletą jest odporność na korozję, bo nie przewodzi prądu bezpośrednio przez glebę. Dzięki temu taki czujnik wytrzyma znacznie dłużej niż klasyczny widelec, który pokazywałem wcześniej. Podłączenie jest równie proste, też mamy trzy przewody. Można skorzystać z, dokładnie z tych samych przykładów kodu do Arduino. Jeżeli szukasz rozwiązania na dłużej, to ten czujnik będzie lepszym wyborem, ponieważ brak jakiegokolwiek kontaktu wilgotnej gleby z metalowymi elektrodami zagwarantuje bardzo długą pracę czujnika. Na koniec coś dla tych, którzy chcą nie tylko mierzyć, ale od razu i podlewać. Moduły ze wzmacniaczem dołączane do czujników wilgotności gleby przetwarzają jedynie informację na temat pomiaru. Wynik podają w postaci analogowego pomiaru lub w postaci cyfrowej. Jest lub nie jest wilgotno. Próg do informacji cyfrowej ustalany jest przez potencjometr znajdujący się na modułach. Ale to nie wszystko. Taki czujnik możesz spiąć z modułami do automatycznej obsługi podlewania. Najprostszym modułem będzie taki moduł z przekaźnikiem. Na nim oprócz wzmacniacza z regulacją progu wilgotności znajdziesz również przekaźnik. Ten z kolei może się załączyć, gdy jest zbyt sucho i uruchomić na przykład pompkę do podlewania. Po wzroście wilgotności w ziemi komparator wyłącza przekaźnik i automatyzacja jest gotowa. Wszystko sprowadza się do tego, żeby wyregulować sobie właśnie tym potencjometrem próg, kiedy ten przekaźnik ma się załączyć lub wyłączyć, kiedy podlewanie dojdzie do skutku. Przekaźniki takie znajdziesz na pięć oraz dwanaście woltów, więc dla każdego coś dobrego. Takie rozwiązanie jest bardzo proste, ale nie ma tam za dużo do <laughs> regulowania. Czujnik może mieć długi czas zmiany wartości względem faktycznego podlewania. Gleba musi nasiąknąć wodą, prawda? Więc łatwo można przelać. Co wtedy? Z pomocą przychodzi moduł dedykowany do podlewania. Jest to gotowy sterownik z czujnikiem wilgotności, który samodzielnie może włączać pompkę lub jakiś inny elektrozawór, kiedy ziemia robi się sucha, a także sami możemy ustalić próg, kiedy pompka ma się wyłączyć. To już nie tylko czujnik, a takie kompletne rozwiązanie do automatycznego podlewania. W zestawie jest oczywiście czujnik wilgotności gleby oraz moduł z przekaźnikiem. Wystarczy mu podłączyć zasilanie, ten dołączony czujnik, a do przekaźnika na przykład pompkę na dwanaście lub nawet dwieście trzydzieści woltów.
Nie potrzebujesz nawet Arduino, wszystko działa samo. Jest to idealny wybór, jeżeli chcesz zbudować własny system podlewania, na przykład na balkon lub do szklarni bez takiego programowania. No dobra, czujniki czujnikami, natomiast jeżeli chcesz wiedzieć, jak podłączać elektronikę tak, aby jej nie uwalić, to zapraszam Cię do tego filmu.